Poniedziałkowy program O tym się mówi, a w nim wracamy do tematu, od którego rozpoczęliśmy, do tematu związanego z agresją Rosji, wojną, no i poszukiwaniem drogi do rozejmu. Jest z nami profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskich Uniwersytetu Jagiellońskiego i z Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, Rosja rozpoczyna największy pobór do wojska. Ma on objąć około stu sześćdziesięciu tysięcy żołnierzy. Zapytam tak wprost, szykuje się do kolejnych wojen?
Taki pobór do tej pory największy w dziejach i Nowej Rosji po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku coś nam chyba mówi. Tym bardziej, że wbrew temu, co Putin deklarował, często ci poborowi wykorzystywani są do wojny przeciwko Ukrainie, nawet niezależnie od faktu, czy są oni wyszkoleni. Rosja oczywiście taki pobór szykując, ma to trwać, zdaje się, gdzieś do lata tego roku, myśli długofalowo i to wszystko, co teraz się odbywa, to czasowe zawieszenie ognia na froncie, które mam nadzieję nastąpi jednak w okolicach Wielkanocy czy w okolicach ósmego, dziewiątego maja, to wszystko to jest tylko fragment większej całości. No i wydaje mi się, że w Europie już do tego przyzwyczailiśmy się i patrzymy na to właśnie tak.
Mówi pan profesor o, o tym możliwym zawieszeniu broni. No tymczasem widzimy, co się dzieje. No, w Krzywym Rogu ponad dwadzieścia ofiar tego bombardowania rosyjskiego.
No oczywiście, jeżeli patrzymy na to z etycznego, a tak należy czynić, punktu widzenia, to jest to coś tak strasznego, co się dokonało teraz w Krzywym Rogu. Te dzieci mające imiona, nazwiska już na wieki, nie będące mieć nigdy więcej lat niż trzy, siedem, dziewięć, trzynaście tam. O ile dobrze pamiętam, jeżeli to się nie zwiększyło, to dziewięć takich istot niepełnoletnich odeszło do wieczności. Rosja tłumaczy, że uderzała w restaurację bodaj, gdzie mieli przebywać wojskowi ukraińscy i zagraniczni, ale nawet już w Rosji nikt w to nie wierzy. Zastanawiam się, jaki mógł być cel tego bombardowania i dochodzę do wniosku, że mogło to wynikać właśnie takich planów Putina czy jego otoczenia, żeby zakłócić ten proces dochodzenia do przerwania ognia na froncie. Bo proszę popatrzeć na sytuację Zełenskiego. Jeżeli on na to nie zareaguje, a Ukraina jest oburzona, bo to, co się stało teraz w Krzywym Rogu, to przewyższyło wszystkie te ostatnie bombardowania, no spadnie poparcie dla niego. Jeżeli zareaguje, oskarżą go, że przerwał negocjacje i sądzę, dochodzę do wniosku, że taki cel był tego nieludzkiego bombardowania Krzywego Rogu, notabene miasta rodzinnego Wołodymyra Zełenskiego, nieprzypadkowo.
Zaczęliśmy, panie profesorze, od tego największego w historii poboru w Rosji. Jednocześnie Rosja stawia warunek dotyczący liczebności wojsk ukraińskich.
Miałaby ona sięgnąć trzydziestu sześciu tysięcy, tak, tak wprost, żeby w razie potrzeby zgnieść te wojska?
No tak, jeżeli Ameryka na to przystanie i będzie zmuszała Ukrainę do tego, to Ukraina będzie praktycznie bezbronna. Pojawiły się rzeczywiście takie informacje w prasie brytyjskiej, że Trump będzie nalegał na Zełenskiego, aby przyjął takie warunki, a jeżeli nie przyjmie, to Ameryka powstrzyma pomoc, a to powstrzymanie pomocy no byłoby dramatyczne, pomimo że Europa już się szykuje do nadrobienia tego, jakby zastąpienia Amerykanów, ale to jest proces dłuższy, bo ostatnio pojawił się w New York Timesie taki bardzo solidny artykuł na temat tego, jak Amerykanie jeszcze za administracji Bidena na samym początku wojny wspomagali logistycznie głównie, ale i odpowiednią bronią systematycznie Ukrainę i właściwie widać z tego artykułu, tam było takie centrum, było takie spotkania Ukraińców z Amerykanami w Wiesbaden w Niemczech, gdzie Amerykanie przekazywali koordynaty i na przykład to zatopienie na Morzu Czarnym tego słynnego okrętu wojennego Rosji Moskwa, to właśnie wynikało stąd, że dostali Ukraińcy koordynaty od Amerykanów i potem, gdy za sprawą jednego z senatorów Partii Republikańskiej Amerykanie przestali przez pół roku dostarczać broń Ukrainie, no to widzieliśmy, jakie były tego efekty. I teraz też podobne zagrożenie jest, bo pamiętamy, że po tej kłótni, a mianowicie raczej po napaści Trumpa i jego zastępcy na Zełenskiego w Białym Domu, gdy Amerykanie wstrzymali na chwilę pomoc, wstrzymali udostępnianie danych wywiadowczych Ukrainie, widać było już tego efekty. No ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie i że może przeważy jakiś głos rozsądku w Ameryce. Wypowiadał się ostatnio Rubio, że no Ameryka zareaguje na to, jeżeli Putin nie będzie chciał doprowadzić szybko do rozejmu. Nie wiemy, jak zareaguje, no ale może cały czas ja w to ufam jako optymista mimo wszystko, że Amerykanom już zaczynają spadać łuski z oczu.
No jednocześnie Stany Zjednoczone gością Kiryła Dmitrijewa. Jak, jak ta wizyta została pokazana w Rosji choćby?
No ona została pokazana zarówno w Rosji, jak i w Ameryce, bo Dmitrij Kiryłow to jest człowiek stosunkowo młody, był urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, notabene w Kijowie. To jest też częsty przypadek, że ci, którzy działają przeciwko Ukrainie obecnie w Rosji, urodzili się na terytorium Ukrainy.
Ekonomista, zdaje się zdolny, ukończył jakąś szkołę, szkołę ekonomiczną z wyróżnieniem kiedyś w Harvardzie, zna jako tako angielski, był tak dokoptowany w ostatniej chwili do tych pertraktacji, jakie się odbywały w lutym tego roku w Rijadzie. On był tak w ostatniej chwili dokooptowany, że Ławrow, proszę sobie wyobrazić, nawet nie chciał się zgodzić na jego uczestnictwo, bo mówił, że musi mieć potwierdzenie od samego Putina. I on teraz pojechał do Ameryki. Sądzę, że głównym celem jego było wybadanie stanowiska Ameryki i dalsze zmiękczanie Trumpa. Prasa, telewizja rosyjska przedstawiała to jako bardzo udaną wizytę, że on miał głównie na celu odbudowę współpracy gospodarczej Ameryki z Rosją, wznowienie lotów lotniczych do Ameryki. No, ostatnio dużo się też mówi o współpracy w Arktyce obu tych mocarstw. Rosja godzi się, w cudzysłowie, bo jakie ona ma do tego prawo, w zasadzie godzi się z tym, że Trump powinien pochłonąć Grenlandię. Takie głosy dochodzą. Natomiast w Ameryce on też wyrobił sobie niezłą opinię. No dosyć biegle mówi po angielsku. Udzielił tam dwóch wywiadów telewizyjnych i to w telewizjach no, skrajnie różnych ideologicznie. No i szczególnie to jest istotne, że wystąpił w C N N, ale przede wszystkim to jest istotne, że wystąpił w Fox News. Natomiast jest tam jedno takie ziarno w tym jego wystąpieniu, właśnie w tym wywiadzie. On powiedział, że Ukraina też powinna mieć zagwarantowane bezpieczeństwo po zawieszeniu broni. Natomiast no, pytanie, jak ma wyglądać to bezpieczeństwo, ja uważam, że to jest kolejne zwodzenie Ameryki i naiwnego świata, bo pamiętamy, że Rosjanie złamali zarówno porozumienie to budapeszteńskie, które gwarantowało Ukrainie bezpieczeństwo granic, gdy odda broń jądrową, to o tym wszyscy mówią. Mało mówią natomiast o tym dyplomaci, politycy, że Rosja złamała już umowę międzynarodową, bo tamto to była tylko deklaracja, ale w dwa tysiące trzecim bodaj roku Rosja i Duma to zatwierdziła, podpisała umowę z Ukrainą o nienaruszalności granic. No i jakie tutaj tego efekty było, no to były, to widzieliśmy po jedenastu latach. Także sądzę, że ta wizyta Dmitrijewa, no, który udaje takiego człowieka umiarkowanego, nie mówi tego, co Ławrow obecnie, nie mówił na przykład w Ameryce otwarcie, że trzeba doprowadzić do wyborów, obalić Zełenskiego, więc tego, tego, że właśnie takiego pragmatyka, w cudzysłowie, Ameryka przywitała jako no, tego, który mówi głosem człowieka dążącego do zawieszenia broni na froncie. My nie możemy dzisiaj powiedzieć, jak to się zakończy. Obraz tego taki właśnie jest.
A czy to, że Trump prawdopodobnie będzie chciał doprowadzić do rozejmu, ale na warunkach rosyjskich, choć nie mówi tego wprost, pokazuje sprawa ceł nakładanych na, na cały świat przez Stany Zjednoczone, z, także na Ukrainę, Z włączeniem Rosji i Białorusi?
Nie nałożył na Rosję, nie nałożył na Białoruś. Tłumaczą to jego współpracownicy, bo on sam się nie wypowiada, że nie nałożył dlatego, że negocjuje z Rosją sprawę zawieszenia broni, no ale z Ukrainą też negocjuje, a dziesięcioprocentowe cła nałożył, no to świadczy, że nie traktuje równo agresorów i tych, którzy zostali napadnięci, nawet ich równo nie traktuje. No jeszcze nie objął też cłami Białorusi, którą no też widać uważa za część Rosji putinowskiej.
Panie profesorze, pan już kilkakrotnie o tym mówił. Mówił pan, że spodziewa się pan tego rozejmu, zawieszenia broni w okolicach świąt wielkanocnych. No ale rozumiem, że to, to nie jest coś, co mogłoby w jakimś sensie zawrócić Rosję z tego imperialnego kursu. Jest w ogóle taka siła, która mogłaby to zrobić?
No ja myślę, że to bym powiedział tak wcale nie metaforycznie, tylko siła wieczna. To jest, ja nie wierzę w jakąkolwiek pokojową Rosję za życia Putina. A ile on będzie żył, no tego my też nie wiemy. Ostatnio słyszałem, że tyrani w Rosji umierają między siedemdziesiątym a osiemdziesiątym rokiem życia, ale czasy się zmieniły i my tutaj w stanie tego przewidzieć nie jesteśmy. Także dopóty, dopóki Putin będzie rządził, dopóki będzie miał pełną świadomość, Rosja nigdy się na pokój nie zgodzi. Tym bardziej, że tutaj już wiele osiągnęła w czasie tej wojny. Oczywiście bardzo dużo straciła, ale z punktu widzenia takiego piętnaście dwadzieścia lat, no to Putin osiągnął to, że właściwie teraz wszyscy już z tym się zgadzają, że Ukraina do NATO nie wejdzie. Natomiast no, ja, ja i tak uważam, że ten pokój, ten rozejm jest pożądany, bo jakby chociaż na chwilę przestali ginąć ludzie, te nieszczęsne dzieci, kobiety w Ukrainie, bo kładzie się to cieniem na całej tej naszej cywilizacji tak zwanej chrześcijańskiej, tym bardziej, że błogosławią tę wojnę ci ludzie, którzy mienią się prawosławnymi chrześcijanami.
Taką niewesołą refleksją zakończymy dzisiaj zatem program O tym się mówi. Był z nami profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskich Uniwersytetu Jagiellońskiego i Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, i do usłyszenia. Mam nadzieję, że już w okolicach tego rozejmu.
Kończymy program O tym się mówi. Jacek Bańka, dziękuję, do usłyszenia.